Dobra, słuchajcie, tak na pierwszy rzut oka to ten głośnik był dobrze zamocowany przez Kubę, także nie wiem, czy to kwestia mocowania, być może jakaś drobna szczelina wystarczy, żeby tam wibracje powstały. No ale ja jeszcze dołożyłem podkładki, jak widać, z każdej strony. Docisnąłem to dobrze, tutaj nawet gwint albo mi się zerwał, albo już był jakiś zerwany. Także po chamsku włożyłem trochę grubszą śrubę i też dokręciłem na chama. Jeśli to nie pomoże, to ja już nie wiem. Ale ten głośniczek na pewno ma moc, także skręcamy i testujemy. Dobra, już go poskładałem. Płytę od radia jakoś tam z oporami, ale udało mi się założyć. Wszystkie śrubki trzymają się na swoim miejscu. Magnetofon tak samo. Jeszcze nie dokręciłem, nie zakręciłem obudowy, ale z ciekawości już chcę sprawdzić, czy to w ogóle działa, czy nic nie spieprzyłem.
Na jest wartość około stu złotych. Zależy nam na tym, żeby dzieci w Omni.
Radio gra.
Serial pod To wyjątkowo. Więc bez zróżnicowania. Wielki prezent na
Dobra, niech będzie to. I włączamy X-Bass. Zobaczymy, czy nic tu nie zapierdzi, czy kabli czasem nie zerwałem, bo one jakoś tak napięte były mocno.
Kartka z muzycznego kalendarza.
Dzisiaj jedenasty dzień grudnia, przypominam dla wszystkich, którzy nie sprawdzają albo czasu nie liczą, bo tacy szczęśliwi. jedenastego grudnia przyszła na świat między innymi Brenda Lee, piosenkarka amerykańska, która obchodzi sześćdziesiąte siódme urodziny.
Coś tam furczy, skręcę obudowę i zobaczymy. No, nawet jak tam dalej będzie coś furczało, to już nie jest wina mocowania, bo oporowo to dokręciłem, także chwila, moment, poskręcam do końca i sprawdzimy na przykład na AUXie.
Urodziny ma także
No dobra, uparłem się i no niewiele to pomogło, jednak to jest chyba wina jakiejś wadliwej zabudowy czy coś tam innego lata. Może to nawet nie lata coś w okolicy głośnika, może to coś od anteny, tam jest dużo luźnych takich trochę elementów. No i zobaczcie sami na początku, jak coś tłucze, to słychać, jak to dzwoni i cały czas dzwoni tak jak dzwoniło. U Kuby w Sharpie T trzy pięć jeden chyba, mówi, że tak samo jest. Także one chyba tak mają. Tutaj dopóki coś łupie na początku, to wyraźnie będzie słychać, jak to dzwoni tam z tyłu. O, zwłaszcza z tyłu. Włączony X-Bass.
Wyłączony X-Bass jest czyściutko. Włączamy, ale też i wyraźnie słychać podbicie, jednak to uszczelnienie, moje dokręcenie trochę pomogło, ale nie uciszyło, nie uciszyło tego telepania się. Coś tam telepie. Ale jak mówię, może to coś innego, nie głośnik. Ale wyraźne podbicie basu słychać teraz, naprawdę. Bez basu, z basem. Jest różnica i to znaczna. Bez basu, z basem. No jest różnica, jest. Jest znaczna różnica, opłacało się pogrzebać. Jest naprawdę fajny basik. Także głośnik robi swoją robotę, ale coś tam dzwoni, nie do końca wiadomo co. Także wydaje mi się, że nie ma sensu w nim więcej grzebać, bo to dzwonienie to tak bardziej słychać, zanim muzyczka się rozkręci, ale jak dojdzie już tam cała sekcja instrumentalna, to już to się tak trochę yy, zaciera, nie słychać tak tego rzężenia, ale bas jest znacznie lepszy. Jeszcze raz z basem, bez basu, z basem. No ma to tąpnięcie teraz. Myślę, że teraz śmiało może startować do D T siedemdziesiąt pięć gdzieś z basem na, na osiem co najmniej. Aż sprawdzę, czy na radiu jest jakaś muzyczka. Najpierw coś znajdę, żeby mam czasu nie zabierać, to puszczę z D T siedemdziesiąt pięć i tutaj jednocześnie. Dobra, mam nadzieję, że reklamy się zaraz skończą, bo jak na złość ciężko mi w tej chwili znaleźć jakąś muzykę, ale już na przykład na mowie, gdzie bez basu ten Sharp grał tak jak D T siedemdziesiąt pięć z basem na sześć.
Jest świeża dostawa
Teraz tak ustawiłem.
do dwustu dwudziestu pięciu centymetrów z frezowanym pniem za pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt.
Tutaj jest bas na sześć. Bas na sześć. Tutaj bez X-basu gra podobnie.
Dostarczymy je do Ciebie już za Regulamin promocji w sklepach Leroy Merlin. Zapraszamy do naszych sklepów we Wrocławiu oraz Gigamarketu w Mirkowie.
Ale z X-basem już sporo mocniej. Teraz to już nie będzie jakieś tam z pięć procent, jak wcześniej mi się wydawało. Teraz to już co najmniej ze dwadzieścia procent tego basu dochodzi. No ale jeszcze chwila, moment, poczekam, aż zacznie coś grać. Dobra, dałem sobie spokój z tym radiem, bo zanim tam coś zagra, to prędzej święta się skończą.
Chociaż jeszcze daleko do świąt, no ale tak to jest, że w okresie świątecznym tymi reklamami i przedświątecznym zasrywają bardziej intensywnie, także puściłem kasetę. No i w D T siedem pięć bas na szósteczce, ale na pewno Sharp teraz ma więcej, także tutaj trochę podgłośnie. I teraz Sharp. Mam nadzieję, że ten magnetofon zagrał, bo jeszcze nie sprawdzałem po skręceniu, czy wszystko w nim, w nim w porządku, czy czasem czegoś nie spieprzyłem, ale mam nadzieję, że, że nie, tylko nie przełączony jest na właściwy. Jest. Bez basu, z basem. No bardzo fajnie teraz gra, także teraz tak słuchowo spróbuję yy, dołożyć basu na D T siedem pięć, żeby grał tak samo. Myślę, że na osiem śmiało.
Nim skoczysz w dół, pomilczysz chwilę i powiesz, żyje się raz. Hej, Lonely Star, płoniesz zimnym ogniem. Hej, Lonely Star, rwie się Hej, Lonely Star, ty nie zbierasz wspomnień.
Jest na osiem.
Hej, Lonely Star, gdzie twój styl? Hej, Lonely Star, płoniesz.
Jest na osiem. I z powrotem Sharp. Powiem wam, że bardzo podobnie. Trochę inny dźwięk mają. No i oczywiście obroty. Albo w Panasonicu są za szybkie, albo w Sharpie za wolne. Ale mi się tam podoba, no, zwłaszcza ten Top One, to ten głos przynajmniej nie brzmi tak <clears throat> troszkę no disco polowo, mniej disco polowo. Jest dobrze. Także opłacało się poprawić. Także chyba nazwę ten filmik z cyklu Zrób to sam. No i tym akcentem się na razie żegnamy. Tylko zostawię muzyczkę do końca i uciekam.
Hej, gdzie twój styl?